Wszy ludzkie, we wdbosach, bonowe, odzie kreska owe. Wszy ludzkie to trzy rodzaje wszy, te, które występują we wbosach, na giebowie, wszy bonowe i wszy odzie kreska owe. Wszy najczęściej wywołuj chorobę o nazwie wszawica, jednak niektóre z nich mogły przyczyn znacznie powa kreska mniejszych schodzet, między innymi duru. Sprawdź, jakie s rodzaje wszy i jakie s objawy chorób przez nie wywoływanych. Wszy to krwiopijne pasokreska yty, które kreska eruj na ciele C Z bowieka i zwierzęta. Wszy ludzkie to trzy rodzaje wszy, wesz giebowowa, Pediculus humanus capitis, wesz bonowa Pediculus humanus pubis, wesz odzie kreska owa, Pediculus humanus vestimenti. Wszy, jak wyglądaj? Wsza giebowowa ma wielko dwa do trzech milimetrów. Larwy wszy, gnidy, maj kolor białawo-beerzowy, rozmiarem przypominaj giebów szpilki. Samica S K bada zwykle od sześciu do ośmiu jaj dziennie przez kolejne dwadzieścia dni. Dziki substancji klejcej mocno przyczepia się do skóry giebowej. W ciągu dziesięciu dni z jajeczek wyrga się larwa, która następnie przekształca się w dorosłego osobnika. Wsza bonowa jest mniejsza w porównaniu z W S Z G B O W, a barw odpowiada naturalnemu zabarwieniu skóry. Z kolei wsza odzie kreskaowa, która jest nieco większa od wszy giebowowej, przybiera najczęściej zabarwienie szare. Trzy. Gdzie występuj? Powszechne przekonanie, kreska E występowanie wszy związane jest z brudem, ubóstwem oraz brakiem przestrzegania podstawowych zasad higieny, spowodowa bo, kreska E temat wszawicy jest w naszym kraju tematem tabu? A fakty jest takie, kreska E wszawica od zawsze występuje na całym świecie. Problem dotyczy wszystkich kontynentów, stref klimatycznych i populacji. Rozprzestrzenianiu się zaka kreska enia sprzyja du kreska e skupiska ludzkie.
Wszy giebowowe, wszawica giebowowa, wszawica giebowowa najczęściej rozpoznawana jest u dzieci w wieku trzy do dwunastu lat. Sprzyjaj temu kontaktowe zabawy, nie w pełni wyrobione nawyki higieniczne. Choroba przenosi się bezpośrednio lub przez zaka kreska one przedmioty, szczotki, spinki, grzebienie, ubrania, nakrycia giebowy, pluszowe zabawki, pociel, materace i tak dalej. Objawy wszawicy giebowowej to S W D Z C grudki zapalne w miejscach ugbu. Samo ugbucie nie jest bolesne, S W dzenie, zaczerwienienie skóry giebowy, szczególnie przy linii włosów i za uszami, włosy zlepione ropno-surowicz wydzielin, dorosłe wszy i nimfy mógłby s babo widoczne, znajduj się za uszami, na ciemieniu i potylicy. Widoczne gnidy S, M B, owalne, szarobiabe przyklejone do włosa blisko nasady nie daj się wytrze sen, oddzieli palcami leczeniu nale kreska Y podda nie tylko chorego, ale i jego rodzin. Preparaty lecznicze niszcz tylko dojrzałe owady, zatem nale kreska Y T kreska stosowa rodki mechanicznie usuwajce gnidy oraz w odpowiednim czasie powtórzy kuracji zwalczajce formy do rozb. Zwalczanie wszawicy giebowy preparaty lecznicze niszcz tylko dojrzałe wszy, zatem nale kreska Y T kreska stosowa rodki mechanicznie usuwajce gnidy, wyczesywanie, oraz w odpowiednim czasie powtórzy kuracji zwalczajce formy do rozb, po siedem do dziesięciu dniach. W pielęgnacji zaleca się wybuka włosy roztworem ciepłej wody z octem, by kreska kastobowa octu na pięćset mililitrów wody, i wyczesa gnidy G z tym grzebieniem. Grzebiec starannie oczyci wygotowa lub wymy bardzo gorący wod z detergentem. Preparaty lecznicze niszcz tylko dojrzałe wszy, zatem nale kreska Y T kreska stosowa rodki mechanicznie usuwajce gnidy, wyczesywanie, oraz w odpowiednim czasie powtórzy kuracji zwalczajce formy do rozb, po siedem do dziesięciu dniach.
W pielęgnacji zaleca się wybuka w bosy roztworem ciepłej wody z octem, by kreska kastobowa octu na pięćset mililitrów wody, i wyczesa gnidy g z tym grzebieniem. Grzebiec starannie oczyci wygotowa lub wymy bardzo gorce wod z detergentem. Wszy bonowe, wszawica bonowa, wesz bonowa paso kreska ytuje najczęściej na skórze okolicy bonowej, wewnętrznych powierzchniach ud, pod pachami, w owłosionych rejonach klatki piersiowej, na R Z sach, brwiach, w zarocie twarzy. Czasami bywa ba znajdowana we włosach okolicy skroniowej. Mokreska E występowa zarówno u dorosłych, jak i u dzieci. Jednak u dzieci, w związku z brakiem owłosienia na ciele i zarostu na twarzy, lokuje się w rejonie R Z S i brwi. Wszawica bonowa jest obecnie chorob rzadka. Zwykle kojarzona bywa, podobnie jak wszawica odzie kreska owa, z chorobami w buczgów. Pojawienie się tych wszy świadczy o kreska ym zaniedbaniu i całkowitym braku higieny. W miejscu wstrzyknięcia toksycznego jadu pojawia się na skórze bebekitne plamy, które świadczą o hemolizie rozpad czerwonych krwinek. Zmianom skórnym nieodpcznie towarzyszy wide, który mokreska E doprowadzi do natka kreska et wtórnych na skutek zadrapat. Metody zwalczania jest analogiczne jak przy wszawicy giebowowej. W tym wypadku, szczególnie jednak nieprzyjemne i trudne do usunięcia s wszy, które ulokowaby się w rejonie R Z S. W ich zwalczaniu wykorzystywana bywa czasami fototerapia laserem argonowym. Wszy bonowe jaki czas temu znalazłem wesz bonow na swoim ciele, niedaleko genitaliów, nie mam pojęcia S K D ona si tam wziba. Jak si ich pozby? Doktor N. Med. Med. L. Kreska Bieta Szymacka, dermatolog, do zara kreska enia wszawic bonow dochodzi poprzez bezpośredni kontakt z osób zara kreska on, aczkolwiek jaja mógłby przenoszone tak kreska e przez odzie kreska, pociel czy u kreska lwanie tych samych erczników.
Warto wiedzieć, kreska E dorosła wesz ma zdolność skakania na znaczny odległość, bo, dlatego te kreska praktycznie k kreska dy kontakt ze rodowiskiem, w którym bytuj wszy, mo kreska e skutkowa zara kreska eniem. W leczeniu wszawicy bonowej stosuje się jeden lindan w postaci szamponu. Leczenie nale kreska Y powtórzy w razie obecności gnit po siedem do dziewięciu dniach. Skuteczna jest tak kreska E jeden permetryna w postaci kremu, konieczne jest ponowne zaaplikowanie kremu po dziesięciu dniach. Wszy odzie kreska owe wszawic odzie kreska ow zara kreska e misi na drodze poredniego lub bezpośredniego kontaktu z odzie kreska a szwach odzie kreska Y, G głównie w miejscach styku ubrat ze skór, czyli na karku, szyi czy bieliznie, oraz spociel. Wszy nie bytuj na skórze, w przeciwieństwie do wszawicy giebowowej i bonowej. Choroba dotyka najczęściej osoby bezdomne. Objawy wszawicy odziekreskaowej to nieznany wide skóry, który nasila się szczególnie w nocy, grudki, powstaj po wyssaniu przez wesz krwi, obecno brunatnych przebarwień oraz małych blizn, które pojawia się po przeczosach oraz wtórnych zaka kreska eniach ropnych, złuszczenie oraz pogrubienie skóry z powodu drapania. Objawem obecności wszy odzie kreska owej mokreska e byte kreska dur, wesz odzie kreska owa C Z sto go przenosi. Leczenie wszawicy odzie kreska owej wymaga specjalnego re kreska imu sanitarnego, kapiel, zastosowanie leku, zmiana bielizny i odzie kreska Y. Jakie choroby przenosz wszy? Poza wszawic, wszy mok wywoływa tak kreskę E, dotyczy wszy odzie kreska owej, dur, tyfus, plamisty gorczka okopowa dur powrotny. Obecnie w Europie choroby te występują bardzo rzadko. Mok stanowi istotny problem na terenach K L S K kreska Y wiobowych i dotkniętych wojen.